Rozdział 10. Gdy Zoe opuściła apartament Qwillerana, pozostawiając go z puszką kawy, półkilogramową paczką cukru, pewną ilością śmietany, paczką papierosów i kilogramem czekoladowych ciasteczek, zaczął zastanawiać się nad wiadomościami, jakie uzyskał. Jej nerwowe zachowanie wskazywało na to, że ukrywała jakieś fakty. Wyraźnie zmieszała się, kiedy spytał ją, czy ktoś jeszcze miał klucz do Lambret Gallery. Najwyraźniej nie powiedziała policjantom wszystkiego. W dodatku twierdziła, że zapomniała o istnieniu obrazu na tyle cennego, że być może warto było pofatygować się i popełnić morderstwo. Poszedł na górę, aby przyrządzić kolację dla Koko. Powoli w roztargnieniu kroił mięso, rozmyślając nad komplikacjami w sprawie Lambreta. Czy należało traktować poważnie wskazówkę Sandy, jakoby była to sprawa rodzinna? Jaki wówczas związek z nią miałoby zniknięcie Girotta? A przy tym należało też brać pod uwagę zniszczenia, jakich dokonano w galerii. Qwilleran uświadomił sobie, że brakujący obraz podpadał pod tę samą kategorię, co zniszczone dzieła. Przedstawiał kobiecą postać w skąpym odzieniu. Otworzył kuchenne drzwi i wyjrzał na dwór. Odetchnął rześkim nocnym powietrzem, a przy okazji i okolicznymi zapachami spotęgowanymi przez mróz. W atmosferze czuć było smog i smród nasączonych olejem szmat palonych w narożnym warsztacie. Poniżej rozciągało się patio. Czarna dziura otoczona wysokim ceglanym murem, odcinającym światło dość odległych latarni. Qwilleran zapalił lampę, która miała oświetlać dom od tyłu, ale słaba żarówka rzucała tylko nikły żółty blask na schody przeciwpożarowe. Ale dlaczego ten facet tak oszczędza na elektryczności, pomyślał. Przypomniał sobie, że w schowku na szczotki widział latarkę. Przyniósł ją. Była porządna, długa, dobrze wyważona, bardzo mocna. Istne chromowane cudo. Wszystkie należące do Mount Clemensa przedmioty cechowały się najwyższą jakością. Noże, garnki, patelnie, a latarka również. Rzucała mocny strumień światła na mury i powierzchnię pustego patio, na potężną drewnianą bramę i drewniane schody przeciwpożarowe.
Schodki pokryte były zamarzniętym błotem, więc Qwilleran postanowił odłożyć dalsze zwiedzanie na następny dzień. Może nawet zabierze tu Koko, żeby sobie pohasał. Tego wieczora poszedł na kolację do najbliższej włoskiej restauracji, a brązowo-oka kelnerka przypomniała mu Zoe. Wrócił do domu i grał z Koko w pająka, a ruchy kota przypomniały mu o zaginionej tancerce. Zapalił gaz na kominku i zabrał się do przeglądania książki o ekonomii, którą kupił na wyprzedaży w klubie prasowym. Kolumny cyfr przywiodły mu na myśl postać artysty posługującego się pseudonimem 9024683 czy może 5. W niedzielę wybrał się, by odwiedzić dziewiątkę. Siedziba studio artysty w dawnym warsztacie samochodowym wyglądała tak obskurnie, jak się należało tego spodziewać. Poprzedni użytkownik niezbyt troszczył się o budynek, teraz zaś do tego doszła jeszcze niezwykła kolekcja dziewiątki. Qwilleran zapukał, ale nikt mu nie odpowiedział. Wszedł do środka, zagłębiając się w istną dżunglę miejskich odpadków. Były tam stare opony, stosy stłuczonego szkła, betonowe płyty chodnikowe, puszki wszelkich możliwych rozmiarów, a także drzwi i ramy okienne. Zauważył kątem oka wózek dziecięcy bez kół, sklepowego manekina, pozbawionego rąk tudzież głowy, zlew kuchenny pomalowany wewnątrz oraz z zewnątrz na jaskrawo pomarańczowy kolor, żelazną furtkę pokrytą rdzą, drewniany stelaż łóżka w przygnębiającym stylu z lat 30. Wiszący pod sufitem piecyk dmuchał Qwilleranowi w twarz gorącymi wyziewami, za to na poziomie kostek hulały paraliżująco lodowate przeciągi. Również pod sufitem wisiał na linie zadziwiająco piękny kryształowy żyrandol. Wreszcie Qwilleran dostrzegł też zajętego swą pracą artystę. W głębi pomieszczenia stała rzecz wykonana z drewnianych odpadów, strusich piór i błyszczących kawałków blachy. Dziewiątka właśnie umocował do głowy potwora dwa koła od wózka. Zakręcił nimi i cofnął się. Połyskujące w świetle lampy i obracające się szprychy utworzyły dwoje oczu o złowrogim spojrzeniu. Dzień dobry, powiedział Qwilleran. Jestem przyjacielem Zoe Lambret. Czy pan jest dziewiątką?
Rzeźbiarz najwyraźniej był w transie. Jego twarz jaśniała twórczym zapałem. Koszula i spodnie artysty były sztywne od farby i smarów. Broda prosiła się o przycięcie, a włosy dawno już nie miały do czynienia z grzebieniem. Mimo tego wszystkiego twórca całkiem nieźle się prezentował. Miał klasyczne rysy twarzy i godną pozazdroszczenia atletyczną sylwetkę. Spojrzał na Qwillerana, nie dostrzegając go, a potem znów odwrócił się ku swojej rzeczy o wirujących ślepiach. Jaki będzie tytuł? Zainteresował się dziennikarz. 36, oznajmił dziewiątka. Zasłonił twarz dłońmi i rozpłakał się. Qwilleran cierpliwie odczekał, aż artysta przyjdzie do siebie. A jak powstają pańskie dzieła? Jak wygląda sam proces twórczy? Żyję nimi, odpowiedział dziewiątka. 36 jest tym, czym jestem ja, czym będę i czym byłem. Dzień wczorajszy minął i kogo on obchodzi? Jeśli podpalę tę pracownię, będę żyć w każdym płomieniu, błysku, rozbłysku, kwiecistym rozkwicie. A czy pana kolekcja jest ubezpieczona? Jeśli jest, to jest, jeśli nie, to nie. Wszystko jest względne. Człowiek kocha, nienawidzi, płacze, bawi się, ale co on może zrobić? Co może zrobić artysta? Bum! Tak to się dzieje. Świat poza światem, w świecie poza światem. No, to iście kosmiczna wizja, przyznał Qwilleran, ale czy publiczność naprawdę rozumie pańskie koncepcje? No, wysilają mózgi i próbują, ale tak to już jest, że ja wiem i pan wie i my wszyscy wiemy, a co wiemy nic. A podekscytowany własną swadą dziewiątka zbliżył się do dziennikarza, który dyskretnie wycofał się o krok. No, sprawia pan wrażenie pesymisty, zauważył Qwilleran, ale czy odnoszone przez pana sukcesy w Lambert Gallery nie skłaniają pana do bardziej pozytywnej wizji życia? O, ciepła, lubieżna, słaba kobieta, ostrożnie. Ja mówię do niej, ona mówi do mnie, rozmawiamy. A słyszał pan, że jej mąż nie żyje? Został zamordowany. Wszyscy jesteśmy martwi, stwierdził dziewiątka. Martwi jak klamki, gałki do drzwi gałki, wrzasnął i zaczął desperacko przeszukiwać stos złomu. O, dziękuję, że pozwolił mi pan obejrzeć swoją pracownię, powiedział Qwilleran, kierując się ku drzwiom.
Gdy mijał zawaloną rozmaitymi przedmiotami półkę, dostrzegł nagle złoty błysk. Zawołał przez ramię: tutaj jest gałka od drzwi, jeśli tego pan szuka. Na półce leżały właściwie dwie gałki. Wyglądały, jakby były zrobione z czystego złota. Obok nich znajdowały się inne obiekty z błyszczącego metalu, także dość zaskakujące w tym miejscu kawałki rzeźbionej kości słoniowej oraz jadeitu, ale Qwilleran nawet się nie zatrzymał, aby je dokładniej obejrzeć. Wyziewy z piecyka przyprawiały go o ból głowy. W tej chwili marzył tylko o hauście świeżego powietrza. Miał ochotę już wrócić do domu i spędzić resztę niedzieli w sposób zdrowy, normalny, w towarzystwie kogoś, z kim można zwyczajnie porozmawiać, no, czyli z Koko. Stwierdził, że to coraz bardziej przywiązuje się do tego kota i będzie mu go brakowało, kiedy Mount Clemens wróci. Ciekaw był, czy Koko tak naprawdę gustował w tych kulturalnych rozrywkach, jakie zapewniał mu apartament na piętrze. Czy aby rozkosze odczytywania tytułów i obwąchiwania dawnych mistrzów są lepsze od radosnej gry w pająka? Po 4 dniach rozgrywek wynik wynosił 471 dla kota i 409 dla człowieka. Gdy Qwilleran wrócił do domu, spodziewając się przyjaznego, futrzanego i wesołego powitania, czekało go rozczarowanie. Koko w holu nie było. Poszedł więc na górę do mieszkania Mount Clemensa i ujrzał zamknięte drzwi. Z wewnątrz dobiegała muzyka. Zapukał. Minęła dłuższa chwila, nim pojawił się Mount Clemens ubrany w szlafrok. O, widzę, że pan wrócił, powiedział Qwilleran. Chciałem tylko się upewnić, czy kot dostał kolację. O, jest już po przystawkach, odparł Mount Clemens, a teraz delektuje się żółtkiem jajka ugotowanym we wrzątku w charakterze pierwszego dania. Dziękuję za opiekę nad nim. Nieźle się prezentuje i wygląda na zadowolonego. Dobrze bawiliśmy się razem, oznajmił Qwilleran. Graliśmy sobie w różne gry. O, naprawdę? Zawsze chciałem nauczyć go madżonga. Słyszał pan już o tym, co się stało w Lambert Gallery? No, jeżeli się spaliła, to mają za swoje, odpowiedział krytyk. Przy tak przepełnionych magazynach wystarczy jedna iskra. Nie, nie chodzi o pożar. Zdarzyło się tam morderstwo. Doprawdy?
Earl Lambret, wyjaśnił Qwilleran. W środę wieczorem żona znalazła jego zwłoki w gabinecie. Został zadźgany dłutem. O, co za niechlujstwo! Głos Mount Clemensa pobrzmiewał znudzeniem, a może zmęczeniem. Cofnął się, jakby chciał już zamknąć drzwi i zakończyć rozmowę. Policja nie ma żadnych podejrzanych, ciągnął Qwilleran. Ma pan może jakiś pomysł? Mount Clemens odparł na to stanowczym tonem. O, właśnie rozpakowuję swoje rzeczy i zamierzam wziąć kąpiel. W tej sytuacji naprawdę ostatnią rzeczą, jaka mnie interesuje, jest tożsamość mordercy Earla Lambreta. Było to całkowicie jednoznaczne zakończenie audiencji. Qwilleran pogodził się z szorstką odprawą i zszedł na dół, przykręcając wąsa i pomyślając o tym, jak opryskliwy potrafi być Mount Clemens, kiedy jest mu to na rękę. Jakiś czas potem wymusił w siebie oferowane przez trzeciorzędną restaurację klopsiki, a potem przywiędłą sałatę, by wreszcie kontemplować kubek gorącej wody, w którym pływała torebka herbaty. Mount Clemens zachował się raczej niegrzecznie. W dodatku spotkał go niemiły zawód. Koko nie wyszedł mu na spotkanie. O, nic dziwnego, że wrócił do domu w złym humorze. Gdy miał już otworzyć drzwi westybulu, poczuł dochodzący przez dziurkę od klucza aromat limonki. To też nie był zaskoczony, widząc w holu Mount Clemensa. O, jest pan, zawołał krytyk przyjaznym tonem. Właśnie zszedłem na dół, żeby zaprosić pana na filiżankę lapsang souchong oraz deser. Zadałem sobie niemało trudu, by dostarczyć tu w stanie nienaruszonym tort Dobosz, dzieło pewnej bardzo wyrafinowanej wiedeńskiej cukierni w Nowym Jorku. Przez chmury na niebie Qwillerana przebiły się pewne promienie słońca. Podążył na górę w ślad za aksamitną marynarką i włoskimi tenisówkami. Mount Clemens podał herbatę i zaczął opowiadać o wystawach w Nowym Jorku. Qwilleran tymczasem rozkoszował się jedwabistym smakiem czekolady rozpływającej się zwolna po języku. A teraz zajmijmy się makabrycznymi szczegółami ponurej zbrodni, zaproponował krytyk. To znaczy domyślam się, że są makabryczne, bo prawdę mówiąc w Nowym Jorku nic się o morderstwie nie mówiło. Tam bowiem marszandów jest wielu i brak jednego nie czyni wielkiej różnicy. Pozwoli pan, że siądę sobie przy biurku i przejrzę pocztę, kiedy pan będzie opowiadał?
Rzeczywiście, czekał na niego spory stosik dużych i małych kopert oraz zapakowanych wydawnictw. Kładł koperty zaadresowaną stroną do dołu na blacie biurka, opierał o nie prawą rękę, lewa zaś dokonywała cięcia nożem od papieru i wydobywała zawartość, która następnie najczęściej ciskana była pogardliwie do kosza. Qwilleran opowiedział mu w skrócie o zabójstwie Lambreta w taki mniej więcej sposób, jak to przedstawiono w gazecie. No tak to wygląda, podsumował. Ma pan pomysł do motywu? No osobiście, rzekł Mount Clemens, nigdy nie byłem w stanie pojąć kogoś, kto morduje z zemsty. No, co innego dla zysku. O, to jak najbardziej zrozumiane. No tylko co u licha można było zyskać, wyprawiając Earla Lambreta w zaświaty? Nie no, tego żadną miarą pojąć nie mogę. No, mam wrażenie, że mógł mieć kilku wrogów. O, wszyscy marszandzi i wszyscy krytycy mają wrogów. Tę kopertę Mount Clemens przeciął wyjątkowo morderczym gestem. O, w tym wypadku pierwszą osobą, która mi przychodzi na myśl, jest ta nieszczęsna Bolton. A co ta pani spawaczka mogła mieć przeciwko Lambretowi? No, to przez niego straciła zamówienie na 50 000 dolarów. Tak ona przynajmniej twierdzi. Ma pan na myśli tę rzeźbę do centrum handlowego? No, prawdę mówiąc, Lambret wyświadczył niemałą przysługę niewinnej publiczności, przekonując architektów, by zatrudnili innego rzeźbiarza. Spawany metal to tylko przejściowa moda, o której przy odrobinie szczęścia niedługo wszyscy zapomnimy, a technikę tę uśmiercą twórcy tacy właśnie jak owa pani Bolton. Sugerowano mi, żebym napisał coś o niej jako o postaci, wtrącił Qwilleran. Ależ tak, koniecznie. Niech pan zrobi z nią wywiad. Ożywił się Mount Clemens, to będzie bardzo pouczające. Niech pan włoży do tego jakieś sportowe obuwie. Jeśli przytrafi jej się jeden z ataków furii, będzie pan musiał umykać, aby ocalić życie, ewentualnie uchylać się przed ciskanymi odłamkami metalu. No, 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 w sumie niezła z niej podejrzana. Owszem, ma motyw i ma odpowiedni temperament. Jednak to nie ona jest winna tej zbrodni, mogę pana zapewnić. Nie jest w stanie niczego zrobić porządnie, a już zwłaszcza popełnić morderstwa, co wymaga przecież niemałej dozy determinacji, no i zręczności.
Qwilleran zajmował się ostatnimi okruszkami słodko-gorzkiego tortu. Zastanawiałem się też nad pewnym rzeźbiarzem zwanym Dziewiątką. Wie pan coś o nim? A, wiem, wiem. Błyskotliwy, smrodliwy i nieszkodliwy, ocenił Mount Clemens. A następny podejrzany? O, doszła do mnie sugestia, że może to być, no, sprawa rodzinna. Pani Lambret ma o wiele za dobry gust, żeby dopuścić się czegoś tak wulgarnego jak pchnięcie dłutem. Może mogłaby kogoś zastrzelić, no ale nie zadźgać. Zastrzelić z takiego malutkiego, emaliowanego pistoletu, jakie ponoć kobiety noszą w tych swoich przepastnych torebkach. Zawsze byłem przekonany, że wypychają je mokrymi pieluchami, ale przecież znajdzie się tam miejsce i na pistolecik, taki emaliowany, jak mówiłem, albo o rękojeści wykładanej szylkretem ze srebrnymi inkrustacjami. Qwilleran przerwał mu. A widział pan kiedyś ten portret męża, który namalowała? Jest wierny niczym fotografia, no i niezbyt pochlebny. O, dziękuję losowi, który oszczędził mi tego przeżycia. Nie, panie Qwilleran, obawiam się, że pański morderca nie jest artystą. Doświadczenie fakturowe, jakim byłoby wbicie tnącego narzędzia w ciało, to dla malarza wyjątkowo wstrętna wizja. Oczywiście rzeźbiarz miałby większe wyczucie anatomii, jednak swoją nienawiść wyładowałby w sposób bardziej akceptowalny przez społeczeństwo, na przykład ugniatając wściekle glinę, kując kamień lub znęcając się nad metalem. Na pańskim miejscu rozejrzałbym się raczej za jakimś poirytowanym klientem, a może zdesperowanym konkurentem, psychotycznym wielbicielem sztuki lub porzuconą kochanką. Wszystkie zdemolowane dzieła sztuki przedstawiały postaci kobiece, zauważył Qwilleran. Ciach. Krytyk otworzył kolejną kopertę. O, to godna pochwały konsekwencja, mruknął krytyk. Coraz bardziej zaczynam podejrzewać zazdrosną kochankę. Czy miał pan jakiekolwiek powody, aby podejrzewać Earla Lambreta o nieetyczne postępowanie w biznesie? O, drogi panie, stwierdził Mount Clemens, każdy marszand godny tego określenia nadawałby się znakomicie na złodzieja.
O ile mi wiadomo, R. Lambret posługiwał się swoimi zdolnościami w bardziej ortodoksyjny sposób, ale nic poza tym nie jestem w stanie panu powiedzieć. Och, wy, dziennikarze, wszyscy tacy sami. Gdy już raz wbijecie zęby w jakiegoś newsa, musicie zamęczyć go na śmierć. Może jeszcze trochę herbatki? Krytyk nalał lapsang suchong ze srebrnego imbryka i powrócił do rozprawy ze swą pocztą. O, mam tu zaproszenie, które może mogłoby pana zainteresować, oznajmił. Miał pan już kiedyś nieszczęście uczestniczyć w happeningu? Rzucił Qwilleranowi kartonowe zaproszenie w kolorze magenta. Nie. A co to jest ten happening? O, to wieczór, podczas którego umiera pan z nudów, a uczestniczą w tym artyści oraz publiczność na tyle naiwna, by jeszcze zapłacić za bilet. Tym niemniej, dzięki temu zaproszeniu wejdzie pan za darmo, a może trafi się panu jakiś temat na artykuł. A może nawet coś pana rozśmieszy. Radzę jednak nie ubierać się zbyt elegancko. Happening miał nawet tytuł Ciężkie wisi nad głową, a odbyć się miał następnego wieczora w Szkole Sztuk Pięknych Pennymana. Qwilleran postanowił, że się tam wybierze. Nim dziennikarz opuścił apartament Mount Clemensa, Koko zdecydował się poświęcić mu jednak krótką chwilę. Wyłonił się zza orientalnego parawanu, rzucił Qwilleranowi niedbałe spojrzenie, ziewnął rozdzierająco i wyszedł z pokoju.